A, taram, pam, pam. Jest okiennica, okno, tak? I teraz kwestia tego typu, czy, no bo normalne okiennice, chodzi o to, żeby zamknąć, tak? Bo tu nie będzie szyby na razie. Jak będzie tańsza pleksa, to wtedy pleksę wsadzimy. Ale kwestia jest tego typu, czy, czy, czy użyję tutaj takich drzwiczek. Okiennicę dać na zewnątrz, wtedy ona zachodzi na ramę, czy ją dać do środka. <coughs> W ten sposób, żeby otwierała się tak. Ale jeżeli będzie zachodziła na okno, to zabezpiecza, żeby wiatr po prostu nie hulał w środku, tak? W jakimś stopniu. Jeżeli będzie tu, to normalne, że trzeba będzie i zostawić troszeczkę miejsca tutaj, i tutaj, i tutaj, jak i na łączeniu, bo to będzie z dwóch okiennic się składało po połowie. I będzie sobie po prostu wiatr hulał, a jak będzie zachodziło jedno na drugie, to będzie automatycznie, tak jak drzwi, nie? Zachodzą futry, futryna, znaczy drzwi zachodzą na futrynę i, i wtedy jest większa szczelność, nie? Nie przewiewa wiatr. I chyba tak sobie to kombinuję. Tylko się zastanawiam, jeszcze jedna kwestia. Robiąc takie zachodzące na futrynę, nie? To oprócz tego, że będę e, dawał deski w ten sposób, to jeszcze muszę zrobić w tą stronę zetkę, tak? I ona już mi będzie odstawała od, yy, od okna, odstawiała yy, całą okiennicę. Więc już sam nie wiem, jak to zrobić. A jeżeli by była w środku, o, ładniej by to wyglądało, gdyby była w środku. Na pewno ładniej by to wyglądało. Ale zawias wtedy by musiał być tu wychodzić i tu zachodzić. Dobrze mówię? Mam jeden zawias, to sobie sprawdzę od razu. Wziąłem takie skromne zawiasy. O, w ten sposób, tak. Zawias będzie musiał zachodzić, ale jak on będzie tutaj... No ale no, nie otworzą się całkiem, tylko do tego momentu, bo grubość tutaj zrobił wpust na zawias i wysunął troszeczkę No ale nie, bo jak dam wpust na... Czekaj, tutaj. Hmm. No ciężki mam orzech do zgryzienia. Muszę to przemyśleć jeszcze, jak to zrobić dokładnie. A więc korzystając z czasu, że lustro schnie, rama do lustra i no nie miałbym co robić za bardzo w oczekiwaniu na to, że klej już złapie. Więc wymyśliłem, że zajmę się za okiennicę. No niestety śnieg za oknem. No ale jeszcze póki go tak napada dość sporo, to jeszcze mamy czas. Okiennicę muszę zrobić i tak samo chciałbym drzwi zrobić. Przede wszystkim drzwi. Eee, obmyśliłem to tak, że się, wspomogłem się internetem, jak wiem, o co chodzi. Zawias, który zakupiłem, no niestety kupiłem, więc będę musiał się z tym pomordować. Będę musiał w tym miejscu zagiąć go pod pewnym kątem, tak żeby zrobił mi taki ząbek na grubość, to jest piętnaście milimetrów, z tego co pamiętam. Deska jest zrobiona, tak, jest strugana piętnaście milimetrów i wtedy będzie przykręcony tutaj zawias, ząbek i okiennica. Okiennice będą zachodzić na ramę, będą zachodzić około centymetra, tak to sobie wymierzyłem, że po centymetrze będą zachodzić. Robię dwie okiennice. Mógłbym zrobić jedną, bym miał święty spokój. To też jest dobry pomysł, ale to jeszcze, jeszcze przemyślę, czy zrobić jedną i otwieraną. No nie, dwie, brzydko to będzie wyglądało jedna. Będą dwie mniejsze, po dwadzieścia, dokładnie dwadzieścia sześć centymetrów, czyli to jest prawie tyle, co, co ta deska. Zostanie nam troszeczkę odpadu, no niestety, bo potrzebuję czterdzieści jeden centymetrów, a ta decha ma osiemdziesiąt, czyli braknie mi dwóch centymetrów, a dokładnie potrzebuję tutaj czterdzieści trzy centymetry na cały, bo okno jest czterdzieści jeden wysokie, więc po centymetrze zachodzi czterdzieści trzy i tu jest pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć po centymetrze zachodzi, czyli jest pięćdziesiąt jeden, czyli potrzebuję dwadzieścia pięć i pół centymetra okiennica. Więc e, praktycznie to są dwie deski i sprawa załatwiona. Tylko zastanawiam się nad jeszcze jedną rzeczą, że dwie deski, ale one są dość szerokie i cienkie, więc jeżeli bym zrobił z dwóch desek, łatwiejsza by była robota, prawda? Szybciutko pach, zetkę tylko zrobić tak, tak i po sprawie. Ale obawiam się, że e, będzie mi wyginało te deski.
Tutaj wódki. Dlatego rozcinam i robię <clears throat> i robię krótsze. Wyjdzie mi trzy deski, dobrze mówię, dwadzieścia pięć i pół centymetra. Tam sobie muszę to obliczyć, na trzy podzielić. To wyjdzie jakieś osiem i pół ma być. Widzisz. Tak, bo trzy razy jest dwadzieścia cztery i trzy razy pięć jest e, piętnaście, czyli to nam da dwadzieścia i pół centymetra dokładnie. Czyli po osiemdziesiąt pięć milimetrów szerokość będzie deski. Zetkę później z tego, ten materiał, który mi zostanie, wykorzystam na zetkę, nie będę już, bo tam sobie, pamiętacie, przygotowywałem też za lustrem, mam tego trochę. Zrobiłem takie cieńsze, z których miałem zrobić zetkę, ale zrobię to z tych, żeby nie marnować materiału, bo to widzicie, wszystko jest z dziurami, więc e, jakoś to będę tym żądlował. Tutaj widzę sęka jakiegoś, nie wiem, czy mi się uda go ominąć, żeby nie wypadł później. No zobaczymy, coś będziemy wybierać. Mam tych desek, także spokojnie coś wykombinujemy. Na razie sobie po prostu wyciągłem kilka, żeby zobaczyć, jak to będzie. Dobra, yy, wystarczy gadania. Rozcinam to teraz na osiem i pół centymetra. Układam sobie, potrzebuję trzy, sześć, dziesięć, dwanaście na mniejsze okno. Dużego jeszcze nie mierzyłem, ale wysokość jest ta sama. Szerokość może trochę inną zrobię, żeby mi, żebym nie musiał jakiś sztukować kawałka listewki na końcu do tej y, okiennicy. Dobra, zabieram się za pracę, bo szkoda czasu.
Porozcinałem już materiał. E, utrzymywałem szerokość osiem i pół centymetra, ale powychodziło mi też tam kilka cieńszych e, deseczek, znaczy węższych. E, z nich będę robił albo te zetki, takie wzmacniające całą konstrukcję. No oczywiście no, do tego przymocowujemy całe okiennice. Ewentualnie e, gdzieś, jeżeli przy tym dłuższym oknie, szerszym oknie będę potrzebował innych wstawek z innej e, szerokości, to będę miał coś w zapasie. Nie będę się tak strasznie no, mozolnie e, tak powiem, starał, żeby to była ta szerokość i tylko i wyłącznie, dlatego e, po prostu no mam tamte, będę coś wykorzystywał. Wyszło mi z tego cztery e, i tu mam sześć, dziesięć, szesnaście, czyli praktycznie tyle, co potrzebuję. Na jedno okno potrzebuję sześć, sześć to jest dwanaście, mam szesnaście, cztery w zapasie, więc będę musiał tam e, przy tamtej, e, tamtym okienku, gdzie potrzebuję też na pewno sześciu sztuk, nie, źle mówię, czekajcie, już coś sprawdzę, przecież to, to jest chwila i zmierzyć to okno. Ono ma coś koło sześćdziesięciu, sześćdziesiąt siedem, czyli powiedzmy sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć na pół, sześćdziesiąt dziewięć na pół, to jest trzydzieści cztery i pół, trzydzieści cztery i pół, czyli tych ósemek mi wyjdzie trochę więcej, więc będę musiał się posiłkować tymi ścinkami, które mi zostały. Tam będę coś przeplatał. No nie wiem, tu nie będę kombinował, bo tutaj też bym mógł wykorzystać kilka ścinek. To jest osiem i pół. Mógłbym coś pokombinować, ale nie, nie będę. Na pewno też z czasem te listewki, znaczy te listewki, te deski, które będą tak łączone w tych okiennicach, zeschną się i będą szpary. Wtedy po prostu na łączeniu już za jakiś czas poprzybijam takie wstawki, listewki troszeczkę cień, znaczy o wiele cieńsze, żeby przykryły to łączenie, chyba że po prostu zostawię w to świętym spokoju i tak sobie to zostanie. Są dziury, są dziury, ale Nie przejmuję się to. Jeżeli chodzi o same ramy okienne, dodało te, te dziury dodały trochę uroku, wpasowały się w ten kolor i, i, i w te okiennice, także nie sądzę, żeby, znaczy te okna, nie sądzę, żeby tutaj to przeszkadzało, dlatego spokojnie damy radę. Tak porozcinany materiał fajnie nawet jak sobie e, poleży tam z jeden, dwa dni, żeby to, że tak powiem, e, złapało oddechu, potocznie mówiąc, żeby sobie o, e, taki oddech złapało. Co się ma powyginać, to się powygina, co się ma poprostować, to się przeprostuje. E, ewentualnie wtedy można jeszcze coś e, poprzycinać, żeby było równiej. No i tyle. Już są e, pomalowane dwukrotnie. Pierwsze to było impregnat przeszlifowane i ta lakierobejca na, mm, lakierobejca o, do, na zewnątrz, tak, do zewnętrznych elementów. E, zapomniałem, jak to się nazywa dokładnie. E, już mam przygotowane też e, deseczki, które będą służyć do budowy okiennic. Też są pomalowane dwukrotnie, czyli impregnat przeszlifowany i ta lakierobejca. Więc nie pozostało mi nic innego, jak po prostu e, dokończyć te okiennice. Przypominam, że będą one się składać. Jedna okiennica, o tu są trzy aż, to są, e, to jest, składa się z sześciu e, deseczek. I po prostu będę teraz, to co teraz będę wykonywał, to nic innego jak taki zygzak. Tak, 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 bo powiedzmy tu jest dół okna, czyli w tą stronę, tak i tak. Tu będą zawiasy i analogicznie w tą stronę, w tą stronę i w tą i zawiasy. I tego jeszcze nie mam gotowych tych listewek, dlatego e, dzisiaj postaram się tym zająć. Nie wiem, jak mi z czasem e, wyskoczy, ponieważ już e, nie mam go za dużo. E, Pewnie powybieram materiał, który będę chciał do tego wykorzystać. Coś trzeba będzie porozcinać, żeby, bo mam różnej szerokości e, jeszcze kantóweczki, deseczki. Będę chciał je zrobić też, żeby nie były za szerokie, bo to nie ma sensu, nie wiem. Nie mam gdzieś tu metra pod ręką. Mam metr pod ręką. No cztery centymetry to jest maks, żeby to się jakoś ładnie prezentowało, żeby nie, tak jak przypominam cały czas, nie było za toporne. Też miałem się wziąć za to, ażeby sfrezować tutaj po zewnętrznej części te okna, te okiennice.
Ale yy, na początku nie wiedziałem, która strona mi wyjdzie ładniejsza, dopiero po malowaniu to wyszło, więc ewentualnie zrobię tak, że jeszcze się nad tym zastanowię, czy zafrezuję i wtedy jeszcze raz pociągnę e, już tą lakierobejcą, tylko i wyłącznie samą lakierobejcą. E, jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Spróbuję to jakoś, żeby dla oka było miłe, jak to ja zawsze mówię. Więc ja już nie gadam. Odkładam przygotowany materiał na bok i biorę się za cięcie.
Chwilę mi to zajęło, ale udało mi się dopracować takim, powiedzmy, w miarę kąt, który by tutaj dobrze pasował do tej zetki. E, oczywiście metodą prób i błędów, tak? Można było, najprościej by było wziąć tamten taki przyrząd y, fajny do kątów, jednak tutaj mógłby być troszeczkę niewygodny, bo jest za duży, a zapomniałem sobie wydrukować, a miałem sobie wydrukować taki mniejszy, zgrabniejszy. No to była moja deseczka testowa. I na początku po prostu zaznaczyłem sobie, no powiedzmy tak, nie wiem czy widzicie dokładnie, ale o, odwrócę. Przyłożyłem deskę, deseczkę tak, żeby mi licowała się z tym, z tą krawędzią, jak i z tą krawędzią tutaj. Zrobiłem z jednej strony kreseczkę, z drugiej przerysowałem linijką, ustawiłem mniej więcej do tego kąta, który mi wyszedł, ukośnicę. Później, jak już miałem jeden, jedną stronę obciętą, przyłożyłem tutaj, to samo zrobiłem w tym miejscu, odznaczyłem, zawsze sobie troszeczkę tnę z zapasem, przyłożyłem, było w miarę, ale jeszcze dopracowałem kąty, tam do, nie pamiętam teraz ile wyszło dokładnie, yy, jakieś trzydzieści jeden, trzydzieści jeden przecinek sześć stopnia. W każdym razie to nie jest aż tak istotne. Istotne, że tutaj się będzie prawie idealnie licowało. Tu już mam gotową deseczkę, która elegancko się tutaj zgrywa. Nie wiem dlaczego wysokości mi się nie zgadzają, ale wiem dlaczego, bo ta deska jest po prostu tu na sęku troszeczkę wygięta, ale to nic. Yy, przybijałem to oczywiście gwózdkami. Pierwsze malowałem, przybijałem. E, tak troszeczkę to partyzantka, partyzantka taka mi tu wyszła, ale to dlatego, że nigdy tego nie robiłem. Nie wiedziałem, jak się za to zabrać. Ale już drugi zestaw mi wyszedł lepiej, trzeci wyjdzie mi pewnie najlepiej. E, teraz utnę cztery takie e, listewki. Tą jedną mógłbym użyć, ale ona jest taka z sękiem, pewnie by się tu gięła, więc zostawię sobie ją jako deseczkę testową. Dotnę jeszcze trzy. Teraz mam tyle dobrze, że po prostu już mam szablon, nie? Czyli tą deseczkę. I tak samo malowanie, przybijanie gwózdkami, później nawiercanie i będę jeszcze to skręcał, powiedzmy po dwie, dwa wkręty na deseczkę, ponieważ gwoździki na pewno by zaczęły pracować, później by się to wszystko gibało, dlatego też jest ta zetka, ramię tej zetki, żeby to wzmocniło wszystko. E, tutaj ustawiałem około dwóch centymetrów, już Wam powiem dokładnie, dokładnie dwa centymetry od brzegu. Tutaj jest około centymetra, bo tak z takim zapasem lekkim to zrobiłem. Yy, I od tej strony będą zawiasy. I teraz jest istotne, żebym wiedział, z której strony, yy, jak to przybić, tak? Bo to jest na razie, e, ok, czekaj, momencik. Okiennica. Więc skoro z tej strony są zawiasy, to yy, zetka powinna iść tak. Tak przynajmniej mi się wydaje, może się mylę, ale mam nadzieję, że nie, że cały ciężar tej strony, która nie jest zaczepiona, opiera się na tym ramieniu zetki i wspiera się tu, gdzie jest zawias. Dlatego jest to istotne teraz, jak będę ciął. Wiem, że chociaż, no dobra. Istotne jest, a czemu teraz mi się nie zgadza? Ciekawy jestem, czy mi się całe okienko nie zeskosowało, bo to jest wszystko poprzybijane. Prawie pięćdziesiąt. No nie, no zgadza się wszystko. Aczkolwiek w ten sposób się to nie zgadza. Powiedzmy milimetry, ale już mam kąt, więc sobie będę to wszystko yy, przygotowywał. Teraz no nic, teraz nie pozostało mi nic innego jak yy, poprzykręcać to wszystko, żeby to wzmocnić, bo przypominam, że tylko jest złapane gwoździkami, a żeby to yy, się nie rozsypało, bo nie chcę tego na siłę teraz yy, wyginać, ale podejrzewam, że przy mocniejszym uderzeniu, nawet przy zamykaniu, mogłoby spowodować to, że te klepki odpadną. I staram się nie kręcić za blisko brzegu tej listewki, jak i na kraju tych klepek. Mogłem to od razu wkręcać, jak były jeszcze mokre od farby deseczki, wtedy na pewno by to lżej wchodziło. Dobra, teraz jest solidnie, można tak powiedzieć. Jakieś delikatne prześwity są <laughs> przez dziury, jak w serze szwajcarskim, jak i na łączeniu, ale to też dodaje swojego uroku. Jedno z głowy. Teraz jeszcze kolejne.